Cześć, witajcie widzowie w pierwszym filmie w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, w którym zaprezentuję Wam zapowiadaną już od kilku tygodni recenzję książki pod tytułem Lewandowski Prawdziwy autorstwa Sebastiana Staszewskiego. Przeanalizuję tutaj w tym filmie, jak autor poradził sobie z przedstawieniem sylwetki tak nietuzinkowej postaci, jaką jest Robert Lewandowski i czy ta książka jest warta swojej ceny. Zapraszam do oglądania. Na sam początek poruszymy tu kwestie techniczne. Książka jest wydana w oprawie twardej, jak możecie tutaj zobaczyć, i z przodu jest oczywiście główny bohater, czyli Robert Lewandowski. Napis Lewandowski oraz prawdziwy jest tak nieco wypukły, tak w pewnym sensie wytłoczony, także duży plus za wykonanie tej książki. Jeżeli chodzi o te kwestie zewnętrzne, bardzo mi się podoba. Książka zawiera również dwa bloczki z fotografiami i różnymi zdjęciami przedstawiającymi Roberta Lewandowskiego od zupełnych jego początków do współczesnych czasów. Także pod tym kątem również autor fajnie uzupełnił tą całą książkę, która jest bardzo obszerna i jest naprawdę bardzo gruba, niemal tak jak brazylijski Ronaldo, ponieważ ma ponad sześćset stron i jest poruszonych tutaj bardzo wiele szczegółów. Książka kosztuje około czterdzieści złotych. Ja ją kupiłem za trzydzieści osiem w Empiku. Aktualnie widzę, że tam jest teraz dostępna za czterdzieści kilka złotych, więc myślę, że cena pod tym kątem wykonania tej książki jest naprawdę bardzo uczciwa i bardzo fajna. Dobrze, ale teraz czas na ocenę merytoryczną tej książki. Zaczniemy sobie od zupełnie pierwszych treści, jakie się pojawiają w książce o Robercie Lewandowskim. I tu jest może małe zaskoczenie, nie dotyczą one stricte Roberta Lewandowskiego, jednak autor opisuje tutaj historię jego rodziny, zarówno rodziców Roberta, jak i jego dziadków. Robi to nawet bardzo szczegółowo i to wszystko zajmuje około czterdziestu stron. Może się to wydawać na początku nieco przydługie i nudne, no bo jednak każdy kupując tą książkę przede wszystkim jest zainteresowany Robertem Lewandowskim. Jednak powiem wam szczerze, że w perspektywie wszystkich tych stron, jakie tu znajdziecie, a jest ich ponad sześćset, naprawdę bardzo dużo, nie można uznać, że autor przesadził z przedstawieniem sylwetek przodków Roberta. Uważam, że jest to zachowane wszystko w bardzo dobrych proporcjach i można wiele ciekawych wniosków, informacji i późniejszych zależności, jakie później pojawią w życiu Roberta Lewandowskiego, wyciągnąć i dostrzec, jeżeli się zapoznacie również z historią jego przodków. Jeżeli chodzi o całość wszystkich rozdziałów, no to wszystko jest tu przedstawione chronologicznie i dopiero w późniejszym etapie, kiedy w życiu Roberta Lewandowskiego pojawia się również reprezentacja Polski, wtedy autor stara się to pogodzić, robiąc rozdział klubowy, a później rozdział reprezentacyjny. Myślę, że udało mu się tutaj to zrobić całkiem nieźle Z tym, że myślę, że dobrze sobie przed przeczytaniem tej książki nieco przypomnieć, jak szły te wydarzenia w reprezentacji, jeżeli chodzi o Roberta Lewandowskiego oraz te klubowe, żeby nieco mieć z tyłu głowy już pełen nakreślony obraz, a później to, co przedstawi jeszcze autor w tej książki, będzie znakomitym uzupełnieniem tej wiedzy. Uważam, że w tej książce jest przedstawione dosłownie wszystko, co najważniejsze, co musimy wiedzieć o Robercie Lewandowskim. Jest poruszone dzieciństwo, jest poruszony również temat bardzo trudny, jakim w życiu Roberta było, kiedy jego ojciec umarł, oraz cała jego kariera, która się zaczyna od tych amatorskich meczów Poznicz Pruszków, Lech Poznań, no i później już wyjazd do Bundesligi i robienie wielkiej kariery na europejskich boiskach. To, co zdecydowanie może się podobać, to fakt, że autor, mimo że zna Roberta Lewandowskiego, nie stara się wystawić mu tu jakiejś laurki, gdzie będzie się za wszelką cenę starał ukazać Lewego jako postać bez skazy. Absolutnie nie. Poruszane są tu również bardzo ciężkie tematy, mimo że książka ma ponad sześćset stron, to absolutnie nie ma tu miejsca o jakimkolwiek laniu wody. Autor podaje same konkrety, bardzo wiele ciekawych szczegółów z życia Roberta Lewandowskiego i oczywiście z jego kariery zawodowej, jak i wszystkich ciekawostek związanych z kontraktami, z klubami oraz umowami ze znanymi markami. Mi jako kibicowi Lecha Poznań szczególnie spodobało się, jak wiele ja się dowiedziałem o tym, jak Robert Lewandowski przeprowadzał swoje negocjacje z Kolejorzem, a później jak starał się wydostać z polskiej ekstraklasy do Bundesligi, jak wiele było przy tym zawirowań. Autor tu wszystko przedstawia bardzo szczegółowo. Przeprowadził wywiady z ponad dwustu pięćdziesięcioma osobami, w tym legendami futbolu, i faktycznie widać, że to wszystko oddziałuje na książkę bardzo pozytywnie. Oprócz konkretnych sum pieniędzy, jeżeli chodzi o kontrakty lub inne umowy, pojawiają się tu również przywołane konkretne miejsca, gdzie te wszystkie znaczące wydarzenia w życiu Roberta Lewandowskiego miały miejsce. Różne lokale, później ja sam sobie sprawdzałem i to wszystko wizualizowałem, jak mogło wyglądać to wszystko w rzeczywistości. Tak jak wspomniałem wcześniej, autor nie boi się tutaj poruszać trudnych tematów, jakim jest między innymi na przykład konflikt z Arkadiuszem Milikiem, czy też sprawa słynnej kanapki, której Robert Lewandowski nie przyniósł na lotnisku Łukaszowi Piszczkowi, o relacjach Lewego również z Jakubem Błaszczykowskim, kwestie tych nie najlepszych relacji między Lechem Poznań a Robertem Lewandowskim autor również wspomniał w tej książce. Ale czy te relacje nadal są aż takie złe? To już sami musicie przeczytać tę książkę i sprawdzić. Zdecydowanie za plus tej książki można uznać obalanie różnych mitów. Jednym z nich jest na przykład stosunek Franciszka Smudy do Roberta Lewandowskiego, który powszechnie jest uznawany za dosyć sceptyczny. Często jest przywoływana pewna wypowiedź byłego selekcjonera reprezentacji Polski, gdzie on opisuje Lewego jako drewnianego gracza, z którego nic za bardzo nie będzie. Jednak autor pokazuje tutaj zupełnie inną perspektywę na tę sprawę i można zobaczyć, że nastawienie Franciszka Smudy do Roberta Lewandowskiego wcale nie było takie jednoznaczne. Na tyle tej książki można przeczytać następujące słowa autora. Lewandowski prawdziwy to historia drogi na szczyt jednego z najwybitniejszych napastników w dziejach współczesnej piłki, a jednocześnie opowieść o ludzkich słabościach, błędach, konfliktach i brudnej stronie sportu na najwyższym poziomie. I ten ostatni fragment również przykuł moją uwagę i możecie również zobaczyć, jak faktycznie wygląda ta profesjonalna piłka nożna. Oprócz tego, że mamy tu tą pełną historię Roberta Lewandowskiego, to jest ukazana też ta ciemniejsza strona profesjonalnego futbolu, gdzie w grę wchodzą setki milionów, a nawet miliardów funtów, euro, dolarów i złotówek. Jest to chociażby kwestia blokowania Mandżukicia na króla strzelców w Bayernie Monachium, kiedy to Bayern chciał kupić przecież Roberta Lewandowskiego z Borussii Dortmund właśnie jako króla strzelców, czy też zupełnie świeża sprawa już bardziej z F C Barceloną, gdzie oni prosili Roberta Lewandowskiego, aby nie strzelał więcej goli. Ale dlaczego? No to również zachęcam Was, aby się zapoznać z treścią tej książki. Podczas czytania tej książki szczególną uwagę polecam Wam zwrócić na fragmenty, gdzie będą negocjacje między Borussią Dortmund a Bayernem Monachium, ponieważ tam już pojawia się bardzo wiele postaci i najlepiej jest sobie wszystko od początku uporządkować, aby się w tym wszystkim nie zgubić, ponieważ będą tam niemieckie nazwiska zarówno z Borussii, jak i z Bayernu i trzeba po prostu być świadomym tego, że istnieją te dwa obozy i istnieje jeszcze ten trzeci obóz, jakim jest obóz Roberta Lewandowskiego, gdzie mamy Cezarego Kucharskiego, oczywiście jako agenta Lewego od samego początku, ale dołącza również do niego jeszcze inny agent, który daje mu dodatkowe możliwości, bo ma już bardzo duże doświadczenie, jakim jest Mike Bartel. Jego sylwetka jest szerzej przedstawiona na stronie trzysta ósmej, więc jeżeli ktoś na przykład pominie ten fragment i nie do końca załapie, że ten na przykład Mike Bartel był w tym, powiedzmy, obozie menadżerskim Roberta Lewandowskiego, to później te nazwiska, później też niemieckie, które się tam też przewijają, można się w tym nieco pogubić, więc trzeba po prostu pamiętać, że z Borussii e, mamy określony obóz, gdzie jest ten Watzke Zorc, czy z Bayernu, no te nazwiska pewnie się inaczej wymawia, Rummenigge, Nerlinger czy Uli Hoeneß, jakoś tak. Wiele z rozdziałów tej książki ja czytałem na zasadzie takiej retrospekcji, ponieważ sam cofałem się pamięcią do tamtych wydarzeń I odtwarzałem na przykład oglądając skróty meczów wyczyny Roberta Lewandowskiego, czyli na przykład strzelenie pięciu goli w dziewięć minut, czy też strzelenie czterech bramek z Realem Madryt lub też finał Pucharu Niemiec między Borussią Dortmund a Bayernem Monachium. Więc Was również zachęcam do tego, aby zapoznać się nieco z tymi treściami, żeby przypomnieć sobie, jak faktycznie te wszystkie boiskowe wydarzenia i rekordy, jakie Robert Lewandowski pobijał, wyglądały. I również w opisie do tego filmu znajdziecie linki do tych filmów, gdzie to wszystko jest na oficjalnych kanałach tych rozgrywek pokazane i możecie sobie również przypomnieć, jak Robert Lewandowski tworzył wspaniałą, wielką historię futbolu. Dobrze, a teraz poruszymy sobie zagadnienie, jakim jest język i styl wypowiedzi, którego używa autor. Moim zdaniem jest on bardzo przystępny i uniwersalny dla wszystkich odbiorców, tak aby jak najwięcej osób czuło się komfortowo z czytaniem tej książki. Jest każdy rozdział nieco bardziej przyozdobiony takim językiem miejscami patetycznym, bardziej ubarwionym, gdzie jest więcej odniesień do kultury, do historii miejsc, gdzie te wszystkie wydarzenia się odbywają, ale są to wyłącznie wstępy do rozdziałów. Później już ten język jest bardzo przystępny i moim zdaniem książkę czyta się jak najbardziej dobrze. Co równie istotne, książka nie zawiera żadnych rażących błędów stylistycznych. Ja osobiście na ponad sześciuset stronach tej książki dopatrzyłem się jedynie dwóch takich malutkich błędów, gdzie jest napisane na przykład: gdy zadzwonił telefon, było już ciemno. Oglądający telewizję w mieszkaniu przy Katowickiej Robert chwycił za aparat i zobaczył, że to Kucharski. No wiadomo, że pewnie chodziło o telefon, a tu jest napisane, że za aparat. No a drugi ten mały błąd, no to strona dwieście sześćdziesiąt cztery, gdzie jest napisane: Zagłębie Ruhry przez dziesięciolecia było przemysłowym sercem Niemiec. Na czterech tysiącach metrów kwadratowych znajduje się dwieście dużych miast zamieszkanych przez ponad pięć milionów ludzi. No i oczywiście nie chodziło tutaj o cztery tysiące metrów kwadratowych, bo by te miasta wszystkie się zmieściły na boisku piłkarskim, tylko chodziło o cztery tysiące kilometrów kwadratowych, ale słuchajcie, na całe ponad sześćset stron tej książki są tylko takie dwa drobne błędziki, gdzie wystarczy je po prostu naprawić przy kolejnych wydaniach i myślę, że wszystko tu już będzie kompletne i nie są one żadne rażące. Gdyby to miało miejsce na przykład co drugą stronę, czy nawet co dziesiątą, no to by można było uznać, że jest to jakoś irytujące i przeszkadzające w odbiorze książki, ale poza tymi dwoma przykładami ja nie dopatrzyłem się żadnych innych takich małych błędzików. Reasumując, czy ta książka jest warta swojej ceny? Moim zdaniem jak najbardziej tak i absolutnie warto ją przeczytać. Jest również to jak najbardziej adekwatny tytuł Lewandowski Prawdziwy, ponieważ znajdujemy tutaj zarówno te pozytywne, jak i ciemniejsze strony Roberta Lewandowskiego. Autor pokazuje, jak pracował umysł Lewego od najmłodszych lat, jakie on miał nastawienie, jak później te wszystkie swoje wartości przełożył na ten niewyobrażalny sukces, jeżeli chodzi o branżę piłkarską. No mi na przykład jako kibicowi Lecha Poznań bardzo się spodobał fragment, gdzie Robert Lewandowski wspomina fetę mistrzowską po zdobyciu Mistrzostwa Polski z Lechem, jaką tą, którą najbardziej zapamiętał, i opisuje tą fetę jako najbardziej wyjątkową i niezwykłą w całej jego karierze piłkarskiej. Te słowa bardzo dużo znaczą w perspektywie kariery Roberta Lewandowskiego, gdzie Robert Lewandowski zdobywał później trofea w topowych europejskich ligach, jak i również Ligę Mistrzów. To, co jest również niezwykłą wartością tej książki, to fakt, że autor sam przeprowadził też rozmowę z Robertem Lewandowskim i oczywiście nie unikając tych trudnych tematów, wyciągnął od Lewego bardzo wiele ciekawych informacji i skonfrontował je już z tymi informacjami, które miał również od swoich innych rozmówców. I ja polecam przeczytać tę książkę absolutnie każdemu. Nawet jeżeli ktoś nie jest wielkim fanem piłki nożnej, to dowie się bardzo wielu ciekawych informacji przecież o jednym z najwybitniejszych, jakby nie patrzeć, Polaków, jakim jest Robert Lewandowski. Postać, która wręcz kojarzy się z naszym narodem, często jest wymieniany zaraz obok Jana Pawła drugiego czy Lecha Wałęsę jako osoba kojarzona z Polski w innych krajach. Robert Lewandowski, czy to się komuś podoba, czy nie, jest również wizytówką naszego kraju. I ta książka jest dosłownie Biblią o Robercie Lewandowskim, ponieważ mamy tutaj zarówno Księgę Rodzaju, czyli stworzenie Lewego, Księgę Wyjścia, czyli transfer z Lecha Poznań już do Bundesligi oraz Apokalipsę, jaką jest baciata Anny Lewandowskiej. Myślę, że tym bardziej warto przeczytać tę książkę, że reputacja Roberta Lewandowskiego u nas w Polsce bywa często negatywna. Zarówno tabloidy przedstawiają Lewego jako osobę taką wyniosłą, która dyktuje własne warunki, sama zwalnia trenerów w reprezentacji i jest takim zarzewiem różnych konfliktów, jak i kibice, którzy często zarzucają mu, że Lewy nie angażuje się w grę reprezentacji i że jest takim buntownikiem, który tylko myśli o sobie i boiskowym egoistą. Uważam, że jest to bardzo krzywdzące i te osoby często nie mają za bardzo pojęcia o piłce nożnej, a już konstruują takie negatywne wywody, później to publikują i to wszystko finalnie wpływa na tą negatywną reputację, jaką często Robert Lewandowski ma w Polsce. Jest to tym bardziej smutne, że jest to jedyny z naszych rodaków, który w tej dyscyplinie, w piłce nożnej, która jest najpopularniejszym sportem na świecie, czy to się komuś podoba, czy nie, nie jest to ani piłka ręczna, siatkówka, czy rzut młotem, mimo że też Polska ma tam różne sukcesy, no to słuchajcie, sportem jednak najbardziej popularnym z miliardową publicznością jest właśnie piłka nożna. Jest to też moim zdaniem sport jeden z najbardziej wymagających również technicznie.
gdzie no jest największa konkurencja i tym bardziej jest niesamowite i dziwne, że w Polsce, gdzie mamy tylko jedną taką jednostkę, jaką jest Robert Lewandowski, który jest bezapelacyjnie jednym z najlepszych, jeżeli chodzi o swoją profesję na boisku, na świecie, że taka osoba jest w Polsce często hejtowana, negatywnie oceniana i po prostu niedoceniona i uważana za jakiegoś egocentryka, który zarabia miliony i który nie myśli już o własnym narodzie. Jest to bardzo smutne moim zdaniem i najwyższa pora, aby również docenić Roberta Lewandowskiego, w szczególności, że są to już ostatnie lata jego profesjonalnej kariery piłkarskiej, a Lewy wciąż bije kolejne rekordy, gra w F C Barcelonie, może zdobyć kolejne mistrzostwo Hiszpanii, ma szansę na kolejną Ligę Mistrzów, więc jest to tym bardziej kolejny bardzo dobry pretekst, aby jak najwięcej osób dowiedziało się o Robercie Lewandowskim i zmieniło swoją optykę. Jeżeli teraz bardzo go hejtowali i krytykowali, no to dostrzegą, jak jest wyjątkową sprawą to, że mamy w naszym narodzie tak wybitnego sportowca. Dziękuję Wam za uwagę. Moim zdaniem ta książka jest jak najbardziej warta przeczytania. Jest to świetna pozycja, z którą każdy powinien się zapoznać. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy Wy przeczytaliście tą książkę i jakie są Wasze spostrzeżenia na ten temat. Dziękuję za uwagę, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!